Gorzowski Rynek Hurtowy, który uczestniczy również w przygotowaniach zabezpieczenia wszystkich skutków związanych z świętem 1 listopada. Otóż Gorzowski Rynek Hurtowy w dniach od 29 październik do 1 listopada na parkingu dla inwalidów przy bramie A wyznaczy i zabezpieczy 5 miejsc parkingowych dla samochodów dostawczych dla kupców. I tam również będzie odpowiedzialny za pewną rotację tych samochodów, bo później mamy pewne problemy, że właśnie jeżdżący kupcy nie do końca przestrzegają pewnych ustaleń reżimów i powstają pewne zakłócenia. Także próbujemy to z góry określić i zorganizować. Następnie Gorzowski Rynek Hurtowy zorganizuje handel przy bramie A i B, zabezpieczy pojemniki na śmieci przy bramach wjazdowych na cmentarz i opróżnianie tych pojemników na śmieci. Tam będą dwa kontenery dla handlujących. Na cmentarzu wykona to zabezpieczenie i te pojemniki, opróżnianie Gorzowski również Rynek Hurtowy. I tutaj chciałbym również zwrócić uwagę, że będą również dostarczone w dniach 31 październik, 3 listopada przez administratora cmentarza będą ustawione i zabezpieczone szalety dla potrzeb mieszkańców w liczbie 8 sztuk. Także tu też pewne złagodzenie potrzeb, które w tym zakresie wystąpią. Tak jak moi przedmówcy powiedzieli, <clears throat> policja i Straż Miejska jest upoważniona do wszystkich działań, które jakby w stosunku do prezentowanych ustaleń, ale w zakresie nieprzewidywalnych zdarzeń, bo zakładamy, że wszystko można idealnie ustalić, ale może dojść do jakichś perturbacji, będą na gorąco podejmować decyzje w zakresie wprowadzenia wariantu jakiegoś zastępczego, ale skutecznego, żeby korzystanie i bezpieczeństwo skorzystania, jeżeli chodzi o cmentarz, był mieszkańcom zagwarantowane.
To dziękuję. Proszę, jeżeli.